Generalnie zwierząt domowych.
Generalnie uważam, że nie jest to prawda.
Winyl rysuje się bardziej niż drewno, czy drewno rysuje się bardziej niż winyl?
Obydwa produkty oczywiście mogą się zarysować.
Panie Michale, spotykamy się dzisiaj po to, żeby porozmawiać o podłogach. Z racji tego, że temat jest dosyć obszerny, to skupimy się dzisiaj tylko na podłodze drewnianej i na winylu. Jak w prostych słowach wytłumaczy Pan różnicę między podłogą drewnianą a winylem?
Drewno, naturalność, klasyka, coś ponadczasowego. To tak w skrócie. Jeżeli chodzi o, o podłogę winylową, no to przede wszystkim nowoczesność, która łączy się też z klasyką, no bo ten winyl troszeczkę to drewno przypomina, więc myślę, że klasyka i nowoczesność to dobre słowa.
A jak drewno zachowuje się przy ogrzewaniu podłogowym? Bo ja często słyszę, że drewno nie nadaje się na ogrzewanie podłogowe.
Jest to bardzo dobry produkt. Właściwie podłoga drewniana jest zbudowana dzisiaj z myślą o ogrzewaniu podłogowym. Są to specjalne konstrukcje, tak jak kiedyś były lite deski, tak w tej chwili są deski warstwowe. Te deski mają specjalną konstrukcję na twardym rdzeniu. Przeważnie jest to podkład wilgocioodporny, brzozowy, który powoduje, że ten opór cieplny jest bardzo niski. W podłogach najważniejszym współczynnikiem jest właśnie ten opór. Im niższy, tym lepiej to ciepło przewodzi. Natomiast mamy też jakby drugą stronę, czyli przewodność cieplną. Bardzo szybko to drewno przewodzi to ciepło i bardzo długo oddaje. W porównaniu do innych wykończeń, czyli płytki, laminatu, winyla, drewno zdecydowanie przoduje, ponieważ najdłużej nawet po przejściu bezwładność podłogówki oddaje tą temperaturę i ciepło.
A czy są jakieś czynniki, o których musimy pamiętać, na przykład maksymalna temperatura ogrzewania podłogowego?
Tak, nie przekraczamy nigdy dwudziestu siedmiu stopni temperatury betonu, ponieważ może to skutkować tym, że deska będzie się rozsychała, będą się robiły szczeliny. W najgorszym wypadku deska może się odspoić. Także pilnujemy tego. Zazwyczaj przy tak wysokiej temperaturze będzie już bardzo ciepło w pomieszczeniach, więc nie zawsze się do takiej temperatury nawet nagrzewa tą posadzkę.
A jak zbudowana jest ta nowoczesna podłoga winylowa, tak warstwa po warstwie?
Generalnie tak, mamy dwie formy winyla, czyli tak zwany winyl R V T, to jest cienka dwumilimetrowa powłoka, która nie ma podkładu, jest sklejona bezpośrednio do posadzki. Natomiast bardzo popularne, często stosowane w mieszkaniach jest rozwiązanie w postaci winyla S P C. To jest winyl na bazie rdzenia. On ma specjalny podkład, zazwyczaj zintegrowany z korka bądź też z takiej gęstej masy, która powoduje, że można to kłaść bezpośrednio na beton, na anhydryt. Mamy rdzeń kompozytowy. Rdzeń odpowiada za twardość tej podłogi i zarazem za jej elastyczność. Mamy warstwę ozdobną, taki nadruk jakby, który zbliża nas albo do drewna, albo też na przykład do kamienia czy do płytki. I mamy warstwę ochronną. To jest właśnie ta najważniejsza w winylu, myślę, część, czyli powłoka ochronna, która powoduje, że mówimy o odporności na ścieranie. Nie? Są różne powłoki przeznaczone do mieszkań, do obiektów publicznych. Ja zawsze polecam, żeby zwracać uwagę na to, aby taka powłoka była jak najlepszej jakości, ponieważ wydłuża nam to znacznie żywotność.
A jak ogrzewanie podłogowe współpracuje z winylem?
Bardzo dobrze, myślę, że winyl jest stworzony z myślą o ogrzewaniu podłogowym. Aktualnie nowoczesne rozwiązania winyli klejonych pozwalają na zlikwidowanie tego oporu cieplnego. Podłoga winylowa bardzo dobrze przewodzi ciepło. Troszeczkę szybciej niestety przy tym okresie bezwładności się wychładza w porównaniu do drewna. Natomiast jeżeli chodzi o odczucie ciepła przy chodzeniu, to uważam, że podłoga winylowa jest znakomitym rozwiązaniem. Zwłaszcza na obecne czasy, gdzie to ogrzewanie podłogowe jest już prawie w każdym domu.
A jak już klienci zdecydują się na panel winylowy, to na jakie parametry techniczne powinni zwrócić uwagę?
Generalnie myślę, że tak, przede wszystkim właśnie ta ścieralność. Ta ścieralność powinna być jak najmocniejsza, jak najbardziej odporna. Nie powinno być tak, że od chodzenia podłoga nam się wyciera. Powinna to być też elastyczność. Przy panelu, który nie jest przyklejony, musi to być sztywne, żeby on się nie rozpadł i nie prężył. Myślę, że ważnym aspektem jest też grubość, ponieważ przy tej grubszej podłodze mamy mniejsze stukanie, nie? Czyli jakby przyklejamy podłogę albo dajemy ją grubszą i wtedy y, mamy gwarancję stabilności. No i ważna jest też wilgocioodporność, nie? No właściwie wszystkie przyklejone y, panele winylowe w tej chwili są w stu procentach wilgocioodporne, czyli gdybyśmy mieli odpukać sytuację, że nastąpi zalanie, podłoga taka nie powinna się też odkleić od posadzki.
Dobrze, a co rysuje się bardziej, winyl czy drewno?
W zasadzie podłoga winylowa niestety będzie się rysowała ciut bardziej, ze względu na to, że jest to struktura kompozytowa. Natomiast, no tak jak wspomniałem wcześniej, warto skupić się na tej wyższej klasie ścieralności, żeby wytrzymała ona troszeczkę dłużej i zabezpieczyć wszelkie możliwe różne elementy, żeby i nie rysować tej powłoki. Natomiast podłoga drewniana również będzie się rysowała, może się zużywać naturalnie, natomiast pielęgnacja daje nam duże możliwości. Dodatkowo możemy miejscowo wymienić kawałek podłogi lub też w ostateczności przeprowadzić proces cyklinowania, który odświeży podłogę, tak że będzie wyglądała jak nowa.
Wracając jeszcze do winylu, czy on się naprawdę nadaje do wszystkiego? Czy były w Pana przypadku takie sytuacje, w których odradzał Pan jego użycie?
W zasadzie tak, jeżeli mówimy o winylu klejonym, tu na dzień dzisiejszy poleciłbym do każdego pomieszczenia i do strefy sauny, i do łazienki, pod prysznic, z racji tego, że on jest klejony. Stosowane są te specjalne kleje, które są bardzo odporne na wilgoć i to też świadczy i wspomaga tą odporność. Natomiast troszeczkę gorzej z winylem pływającym, tym S P C, ponieważ tutaj jest groźba, że podkład może być zawilgocony albo też zamki mogą przepuścić, nie? Także tutaj zdecydowanie podłogę winylową, ale klejoną można dać do każdego rodzaju pomieszczenia.
A jak najlepiej pielęgnować podłogę drewnianą?
Przede wszystkim myjemy ją, woda i koncentraty. Muszą to być specjalistyczne płyny, ale jest to dzisiaj bardzo wygodne. Użytkujemy drewno, myjemy tą wodą półsuchym mopem, albo też robimy konserwacje okresowe, które można nałożyć maszynowo. Możemy to zrobić my, może to zrobić klient, nakładając szmatką po kolanach.
Możliwości jest kilka, każda się tak samo sprawdza, każda jest dobra. Wszystko zależy od tego, między innymi na przykład jaka jest powierzchnia duża. Czasami przy dużych pomieszczeniach warto to zrobić maszynowo. Natomiast jeżeli są to pomieszczenia typu kuchnia czy na przykład wiatrołap, które są dość intensywnie na przykład użytkowane, klient może sobie zrobić sam, samemu taką konserwację nawet co pół roku.
A skupiając się na trwałości drewna i winylu, proszę powiedzieć, po ilu latach widać takie widoczne ślady użytkowania?
Jeżeli chodzi o podłogę winylową, przyjmuje się według gwarancji producentów, że powinna ona wytrzymać od pięciu do dwudziestu pięciu lat, przy czym w zasadzie dobrze wykończony, dobrej jakości winyl po-, powinien te kilkanaście lat wytrzymać bez jakiegoś większego uszczerbku. Jedynie pamiętajmy o zabezpieczaniu mebli filcami, żebyśmy tych podłóg nie niszczyli. Natomiast jeżeli chodzi o podłogę drewnianą, może to być na dwa pokolenia. Średnio cyklinuje się podłogę co piętnaście trzydzieści lat, natomiast dzisiaj przy obecnej technologii, kiedy podłoga wykończona jest olejowoskiem bądź lakierem i można robić te okresowe konserwacje, to żywotność się wydłuża, bo praktycznie za każdą taką konserwacją odświeżamy tą podłogę, czyli równie dobrze może to być i sto lat takiej żywotności podłogi, jeżeli będziemy odpowiednio o nią dbali i e, robili te pielęgnacje.
Produkt na pokolenie.
Myślę, że tak, zdecydowanie.
W jakich miejscach poleciłby Pan bardziej deskę trójwarstwową, a w jakich z kolei winyl?
Zdecydowanie podłoga nadaje się prawie że do wszystkich pomieszczeń, za wyjątkiem mocno zawilgoconych, czyli piwnice, strefy mokre, sauny, łazienki. Tutaj wykluczamy podłogę drewnianą ze względu na jej właściwości. Natomiast jeżeli chodzi o podłogę winylową, w tej chwili jest to podłoga, która może być stosowana do strefy mokrej, sauna, łazienka, a nawet i w wyjątkowych sytuacjach pod prysznicę. Także zastosowanie jest tutaj bardzo szerokie i praktycznie do każdego typu pomieszczenia się nadaje.
Okej. Ja słyszę bardzo często, że winyl wygląda plastikowo, dlatego często klienci nie chcą się na niego zdecydować. Co Pan sądzi o tym?
No nie zgodzę się z tym, w zasadzie dlatego, że, że jest to dzisiaj już bardzo naturalny produkt. Winyl ma strukturę synchroniczną, czyli to tak zwane szczotkowanie, które występuje przy drewnie, ma fałfugę, ma powłokę matową, także w zasadzie dzisiaj, jeżeli ktoś się nie zna, może nie odróżnić podłogi winylowej od podłogi drewnianej. Jest to bardzo naturalna powłoka i zdecydowanie wygląda już tak jak drewno.
Panel winylowy jest dużo cieńszy. W jaki sposób go położyć tak, żeby był zrównany na przykład z płytkami?
Generalnie sposoby są dwa, takie najważniejsze. Albo na etapie projektowania założyć już, jakie będzie wykończenie, no ale to jest właśnie rola projektanta, który gdzieś tam może to uwzględnić i wtedy przygotowujemy odpowiednie powierzchnie na odpowiednich wysokościach. Natomiast jeżeli się tego nie przewidzi i założy się płytkę czy kamień dużo wyżej, ponieważ podłoga winylowa ma od dwóch do sześciu milimetrów, No to wtedy wyrywamy masy samopoziomujące. Oczywiście jest to do zrobienia, nie jest to jakieś problematyczne, natomiast generuje to przeważnie czas, w jakiś sposób koszty. Natomiast ważne jest, myślę, ta estetyka, czyli połączenie bezprogowe, tak żeby winyl i kamień czy płytka nie miały tego progu, tylko były ładnie na równi ze sobą połączone.
Jakie błędy w przygotowaniu podłoża najczęściej Pan spotyka?
Generalnie podstawowym błędem to są krzywe posadzki. Wyrywane są przeważnie maszynowo, te posadzki są krzywe, nierówne, podłoga winylowa nie wybacza krzywizny, więc trzeba już ją odpowiednio przygotować. Jest to podstawowy problem u nas w branży z tymi krzywymi posadzkami. Piaszczyste, słabe posadzki to jest problem numer dwa, który najczęściej się zdarza. Pęknięte dylatacje i ubytki. Na szczęście z tym sobie już radzimy dosyć sprawnie, bo są bardzo rozwinięte technologie posadzkarskie, które pozwalają na odręczne i szybkie naprawy. No i wilgotne posadzki. To głównie, głównie przy drewnie, chociaż winyl też ma odpowiednie wymagania i on nie może być ułożony na mokrej posadzce. Natomiast z tym też sobie ładnie radzimy, bo dzisiaj już jest dosyć powszechne ogrzewanie podłogowe, więc proces wygrzania betonu zazwyczaj powoduje, że posadzka jest sucha i, i nadaje się w pełni do przyklejenia okładziny drewnianej bądź też winylowej.
I jakie mity najczęściej słyszy Pan o panelach winylowych?
O panelach winylowych. Przede wszystkim, no, że panele winylowe są na przykład tanie, bo to też są gdzieś tam takie mity, że panel jest tani, co jest nie do końca prawdą, bo dobrej jakości panele mają odpowiednią cenę, ale też odpowiednią jakość. Często się słyszy też, że panele są mało elastyczne, że nie trzymają wymiaru, natomiast to też nie jest tak do końca prawda, bo dobrej jakości panel winylowy jest zawsze równy wymiarowo, ładnie się trzyma. Jeżeli jeszcze dodatkowo jest na ogrzewaniu podłogowym i pilnujemy tych warunków, no to w praktyce ta podłoga będzie się bardzo ładnie trzymała. Właściwie no jeszcze taki mit to jest o toksyczności tej podłogi, że ona jest mocno chemiczna, nie? To właściwie nie wiemy do końca, na ile internet wypromował jakby to hasło, natomiast dzisiaj w Unii Europejskiej obowiązują pewne restrykcje i te podłogi nie są naszpikowane jakąś chemią, raczej mało wiadomo, producenci robią też badania, mają swoje laboratoria, więc, więc tak naprawdę raczej są to produkty nie emitujące żadnych chemicznych substancji.
A jakie mity są powielane o podłodze drewnianej?
Zdecydowanie, że się nie nadaje na ogrzewanie podłogowe. To jest chyba mit numer jeden. Trzeba uświadamiać klientów możliwie jak najczęściej, że nie jest to prawda, ponieważ podłoga drewniana jest stworzona do ogrzewania podłogowego, ma specjalną konstrukcję. Nie jest to już tak gruba podłoga, jak kiedyś były lite podłogi dwucentymetrowe. Zazwyczaj to są grubości między jedenaście a piętnaście milimetrów. Konstrukcje są specjalne na podkładach już często wilgocioodpornych. Są to gęste podkłady, co też skutkuje tym, że temperatura bardzo ładnie przechodzi przez taką deskę. No i to, co najważniejsze, że podłoga drewniana bardzo długo to ciepło oddaje, czyli jak podłogówka przejdzie w okres bezwładności, to podłoga jest cały czas ciepła. Deska zawsze będzie neutralna, nigdy nie będzie zimna. I to jest jej zaleta nad wszystkimi innymi powłokami z stosowanymi na posadzkach.
Mhm. No dobrze, to na koniec może skupmy się na trendach. E, jakie trendy kolorystyczne i wzornicze e, obserwuje Pan obecnie?
Zdecydowanie kolorystyka, efekty surowego drewna, jasne podłogi bez połysku. W większości to są powłoki matowe w tej chwili. Króluje zdecydowanie podłoga w tym efekcie surowego drewna, czyli taka, która nie ma żółci w sobie. Zdecydowanie są to jodełki klasyczne i francuskie. Cały czas wiodą prym, niezależnie od rozmiarów. Jeżeli chodzi o deski, to szerokie deski, całkowicie bezsęczne. Praktycznie dzisiaj w dziewięćdziesięciu procentach nie zakłada się podłóg sękatych. Zarówno jodełka, czy klasyczna, czy francuska, czy też deska, są to bezsęczne podłogi o prostej strukturze. Natomiast można zaobserwować modę na coraz ciemniejsze kolory. Oprócz tych jasnych, na zasadzie kontrastu, czyli ciepłe brązy, czekoladowe kolory, wyraziste, które można stosować i na desce, i na jodełce, i myślę, że ta tendencja się długo nie będzie zmieniała.
Okej, super. Bardzo Panu dziękuję.
Ja również dziękuję.